Witajcie, kochani. Chodźmy, idziemy się wykąpać. Okej. Panda, ja i delfin będziemy dzisiaj się wykąpać. Panda, gdzie chcesz? Chcesz w tym basenie? Czy w tym? W tym, okej. A ja tu. No dobrze, przygotowaliśmy coś świetnego. Pianotwórczy puder malinowy i farbka do kąpieli zielony, dżunglowy. To gdzie, to co, pando, wybierasz? Chcesz farbkę do kąpieli czy puder? Farbkę do kąpieli. No dobrze, za chwilę przygotuję, ale musisz na chwilę wychodzić. Ty też. Okej. To może tak. To ten delfin wybiera puder, a panda chce farbkę do kąpieli. No dobrze, zaczynamy. Sypiemy troszeczkę do ciepłej wody. I mieszamy. Okej, wystarczy. Teraz możesz się wykąpać. Jej! A ty, panda, chcesz farbkę do kąpieli zieloną. Jabłkowo fajnie pachnie. Biorę jedną pastylkę i wrzucam do ciepłej wody. Uuu, fajnie się barwi. Zaraz wrócimy. Kąpiel do, gotowa. Możecie wskakiwać. Jej! Uuu, różowy kolor. A ja? Zielony. No dobrze. To skakuj do różowej, a ty do zielonej. Ale ciemnozielona woda, jak w dżungli. No fajnie, cieszę się bardzo. Fajna kąpiel oczywiście. Super, super, tak wygląda. No dobrze, ja już się żegnam. Do zobaczenia.